Cześć! Jak widzicie, jest już październik i rozpoczynamy sezon jesienny. Dziś jesteśmy w Kosobudach i idziemy w las partyzanckim szlakiem. Kosobudy, nazywane wcześniej Kosopa albo Koszoputi, to jedna z najstarszych wsi w tej części Roztocza. Pierwsze wzmianki o tej miejscowości pojawiają się w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jest ona związana z postacią Dymitra z Goraja, który przekazał miejscowość swoim bratankom, a następnie należała do różnych rodzin, aż w końcu odkupił ją Jan Zamoyski i dołączyła do ordynacji zamojskiej. Kosobudy prężnie się rozwijały, o czym świadczy fakt, że w dziewiętnastym wieku były tutaj aż trzy karczmy. Natomiast wszystko zmieniła druga wojna światowa. W związku z tym, że miejscowość otaczają bardzo gęste lasy, w czasie drugiej wojny światowej działo się tutaj wiele akcji partyzanckich. Partyzanci działali w okolicznych lasach, jednak z tym wiązały się także akcje odwetowe prowadzone przez Niemców. Jedna z czterdziestego trzeciego roku doprowadziła do tego, że z okolicznego kościoła zabrano aż dwustu mieszkańców i wywieziono do obozu w Zwierzyńcu. Jestem na przystanku, który być może wydaje się zwykłym przystankiem, ale jest to bardzo istotne miejsce dla turystów, ponieważ właśnie tutaj przyjeżdżają busy z Zamościa i z tego miejsca można wyruszyć na wiele roztoczańskich szlaków. Jeżeli przyjedziecie tutaj samochodem, będzie na Was czekał duży parking, a jeżeli rowerem, fajna wiata turystyczna. A powitać w tutejszych lasach mogą Was jego mieszkańcy, ale spotkanie z nimi jest wielką rzadkością. Z Kosobud możecie wyruszyć zieloną trasą rowerową, zieloną ścieżką przyrodniczą na Górę Niedźwiedź, ale przede wszystkim czerwonym szlakiem partyzanckim. I możecie wybrać dwa kierunki, albo do Bliżowa, albo do Szczebrzeszyna. My dziś pójdziemy w stronę Szczebrzeszyna, wyruszając z Kosobud, idąc czerwonym szlakiem, a następnie białą drogą, przez rezerwat Jarugi, aż do leśniczówki Krzywe. Po drodze spotkacie tablice informacyjne, takie jak ta o czynnej ochronie płazów i gadów, dzięki którym wasz spacer będzie ciekawszy. Jak widzicie, droga jest tutaj szeroka, twarda, dobrze utwardzona i wygodna, więc możecie dotrzeć w to miejsce w każdą pogodę. Ale wystarczy tylko krok w bok i znajdujecie się w zupełnie innym miejscu, w dzikich ostępach rezerwatu Jarugi. A wejście do niego strzeże wyjątkowe drzewo, które patrzy na nas swoimi leśnymi oczami. Drzewa mają tutaj nie tylko oczy, fantazyjne kształty, ale też niezwykłe narośla. Rezerwat Jarugi należy do pięciu obszarów ochrony ścisłej w Roztoczańskim Parku Narodowym. Chodzi tutaj o to, aby zachować naturalne procesy, które dzieją się w lesie. Obumierające, martwe lub powalone jak ten pnie i konary drzew są domem dla wielu tysięcy organizmów.
W rezerwacie Jarugi mogą spokojnie żyć oraz znajdować schronienie. Lasy są tutaj przeważnie liściaste, więc spacerując tylko gdzieniegdzie można wypatrzeć drzewo iglaste, a dominuje w nich buczyna karpacka, której jest tutaj bardzo dużo. I dzięki temu lasy jesienią będą wyglądać naprawdę pięknie i kolorowo. Po pięciokilometrowym spacerze docieramy do leśniczówki Krzywe, która nazywana również jest Dębowcem. Kiedyś była to leśniczówka ordynacji zamojskiej, a obecnie znajduje się tutaj letnia baza Roztoczańskiej Konnej Straży Ochrony Przyrody. Leśniczówka jest bardzo klimatyczna, a o tym, że jest tutaj straż konna, świadczą znajdujące się nad wejściem podkowy. Strażnicy na koniach pilnują porządku w lesie, a na niegrzecznych turystów czekają takie dyby. Jak w większości takich miejsc możecie usiąść, odpocząć albo zjeść coś w czasie drogi. Ale leśniczówkę wyróżnia coś zupełnie innego. Jest tutaj pełna infrastruktura dla koni. Działająca studnia z chłodną wodą, a także poidło dla koni. Obecnie w formie małej wanny. Zachęcamy Was do odwiedzenia Roztoczańskiego Parku Narodowego jesienią, a w szczególności rezerwatu Jarugi. Podobno najpiękniej będzie tutaj pod koniec października i na początku listopada. Jaruga pilnowana jest przez Straż Konną, a także drzewa z oczami. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.